Koko kochani, dzisiaj będzie wykład, jak nie dać się oskubać z N F T. Ja, Henio, mam doświadczenie w unikaniu drapieżników. Hej, darmowy mint! Klikajcie szybko! To pułapka. Klikacie w pośpiechu, bo boicie się, że coś przegapicie. To właśnie słynne FOMO. Strach, że inne kurczaki dostaną ziarno, a wy nie. Jestem z supportu. Kliknij tutaj, pomogę ci odebrać N F T. A kuku, to nie pomoc, to lis w przebraniu. Prawdziwy support nigdy nie pisze do was pierwszy. Nigdy nie podawajcie nikomu swojej frazy dwanaście słów. W Polskim Związku Kryptofilatelistów mówimy, że wiedza o kryptofilatelistyce to też wiedza o bezpieczeństwie. Nigdy nie dajcie się oskubać.